Cześć. Ktoś kiedyś mądrze zauważył, że nie jesteśmy istotami ludzkimi na duchowej ścieżce, a istotami duchowymi na ludzkiej ścieżce. I choć Ziemia to planeta pełna wyzwań, wierzę, że mamy w rękach lampę Aladyna, która może spełniać nasze życzenia. Mimo tego, że świat jest wciąż pełen konfliktów, wojen i różnych niesprawiedliwości, to w skali globalnej odczuwany jest wzrost świadomości i pozytywnych emocji. Jesteśmy pokoleniem, które katalizuje głęboką globalną transformację. Zauważamy, że przez swoje myśli i emocje zmieniamy siebie i świat. Są setki badań potwierdzających wpływ tego, co czujemy i myślimy, nie tylko na nasze samopoczucie, ale i na ekspresję genów, które potrafią włączać się i wyłączać w ciągu nawet kilku sekund do kilku godzin w reakcji na nasze emocje. Jesteś zarówno materią, jak i energią. Promieniowanie elektromagnetyczne przenika całe nasze życie biologiczne. Każdemu procesowi biochemicznemu towarzyszą zmiany naszego osobistego pola elektromagnetycznego. A kto jest z nami dłużej tutaj, wie, że poprzez medytację, oddech, pracę z energią, praktykę wdzięczności natychmiast wpływamy na swoje pole elektromagnetyczne, a przez to na wszystkie procesy w swoim ciele, także uzdrawianie. To jest ten czas, w którym zauważamy, że to nie geny determinują nasze życie, ani nie zdarzenia świata zewnętrznego, ale my sami. Myśli i uczucia. To jest właśnie nasza lampa Aladyna. Badania pokazują na przykład, że wytwarzanie w organizmie białek odpowiedzialnych za gojenie się ran zależy od stanu psychicznego, w jakim jesteśmy. Na przykład u par, które się kłócą i są w konflikcie, proces gojenia się ran spowalnia się o czterdzieści procent.
A na koniec ciekawostka. Czy wiecie, że cudowne uzdrowienia w różnych rytuałach szamańskich, plemiennych, religijnych mają wspólny element? Jest to mechanizm emocjonalnego uniesienia, po którym następuje uwolnienie. Ten mechanizm coraz częściej jest stosowany. To jest więc czas dla energetycznej medycyny i energetycznej psychologii. Jesteśmy na najlepszej drodze, wierząc, że nasze życie może być dziełem sztuki. I tego Wam życzę z całego serca. Dziękuję.